Witam bardzo serdecznie po, no, nie ukrywam, tej dłuższej przerwie, w sumie ponad dwa tygodnie. Przepraszam za tak długą przerwę, ale cóż, trochę się działo w ciągu tych dwóch tygodni, między innymi miałem problem, problem z autem, plus tydzień na nockach, a wiadomo, że na nockach ja nie gram w ogóle, więc na start byłem pięć dni w tył, a po nockach z kolei, no cóż, musiałem odpocząć, nie sądziłem, że mój odpoczynek, moja regeneracja będzie <laughs> przebiegała cały weekend. Nie, nie piłem aż tak dużo, natomiast no niestety organizm musiał się przestawić z pracy nocnej na pracę w ciągu dnia, a na popołudniówkach, no cóż, bo zawsze po nockach mam popołudniówkę, a na popołudniówkach, no cóż, do południa nie ma szans, wieczorem, no wiecie, no, nie zawsze jest siła. E, po prostu nie miałem za bardzo możliwości fizycznej, żeby się za coś wziąć, aczkolwiek mam dla Was też informację, zanim zaczniemy grać. E, jestem obecnie posiadaczem od kilku, od dwóch, trzech dni posiadaczem szybszego internetu, to znaczy jeden giga na jeden giga, wcześniej miałem sto mega na dziesięć mega, co za tym idzie, już sprawdzałem, robiłem testy. E, trzydziestominutowy materiał ważący dziesięć giga wcześniej wrzucał mi się w ponad dwie godziny, czyli godzina nagrywa-, pół godziny nagrywania, pół godzina, e, renderowania oraz jakieś d-, ponad dwie godziny samego wrzucania na kanał. Teraz pół godziny nagrywania, pół godziny renderingu i piętnaście minut wrzucania. Tak, piętnaście minut. No biorąc pod uwagę jeden giga wrzucania, taką mam prędkość uploadu, no to dziesięć giga, dziesięć minut plus dwie trzy minutki na, e, skalowanie, że tak powiem, obrazu YouTube, YouTube, na, na YouTubie do, e, Full H D z trzysta sześćdziesiąt, bo jak wiadomo, każdy film, który się na YouTube wrzuca, najpierw jest, e, wrzucany w jakości skalowania w sumie sto czterdzieści cztery, potem dwieście czterdzieści, potem bla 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 i aż dochodzi do Full H D i wyższych, e, wartości. Oczywiście tych wyższych wartości, e, u mnie no, na, na razie niestety nie będzie. E, także cóż, e, poprawiło mi się o tyle dobrze, że, e, czas zajęcia się, że tak powiem, nagrania jednego materiału mi się znacznie skrócił. Teraz mam zamiar nagrać, mam nadzieję, że tyle wytrzymam, mam zamiar nagrać godzinę bez przerwy. Mam nadzieję, że to mi się uda. Tak za parę, za parę minut sprawdzę, czy w ogóle mi Shadowplay nagrywa dobrze, bo ostatnio miałem z nim raz problem i wolę nie ryzykować nagrywając godzinę, a potem się okaże, że wszystko pójdzie w cholerę, ale to, że tak powiem, wyjdzie w czasie. Więc wracamy do gry. I naszym celem jest Pokaż, co jest naszym celem, Artyom, dziękuję. E, mamy, musimy zająć holownik handlarzy i przedostać się do, do wioski na moście, a następnie opuścić most i przejechać na drugą stronę. Trochę to zagmatwane. E, tymczasem stan liczebny załogi Aurory stale się powiększa. Najpierw Christ, teraz Katia i jej córka. Jasne, im nas więcej, tym lepiej, ale problem przestrzeni życiowej zaczyna być coraz bardziej palący. Teraz muszę dostać się do terminalu, gdzie Christ ukrył swą drezynę i przy jej pomocy odholować wagon pasażerski ze starej, ze starej zajezdni Aurory. A więc jesteśmy tu, a musimy zapierdzielać na drugi koniec cholernej mapy i się zastanawiam teraz, jak ja to zrobię. Pewnie z buta. O kutwa. Myślę, jak tu się przedostać. No chyba tutaj zbytniego wyboru nie mam. Czy no... E, mieć może wybór mam, natomiast jest inny problem, mianowicie nie mogę wam tego pokazać palcem ani wskaźnikiem, niczym. Natomiast jest jeden problem, otóż e, heh, między, to, między liniami torów kolejowych, o ile pamiętam, tam jest promieniowanie i teraz pytanie, e, jak przejść to cholerstwo, żeby w to promieniowanie się nie wpierdzielić? Nie mam pojęcia. Aczkolwiek wiem natomiast jedno, że tutaj jest baza przestępców, że tak się wyrażę. Oczywiście oprócz tego psin, tej psinki jest baza przestępców i do niej i tak musimy dojść, zabić e, wszystkich. A co ja tu mam za broń w ogóle, bo nawet nie pamiętam. Mam kałacha na bliski dystans. E, bez tłumika. Acz szkoda, może uda mi się tłumik założyć. Mamy strzelbę już dwururkową i mamy karabin, którego w zasadzie pewnie i tak używać nie będę, a ten karabin wiadomo znany jest znany jest z e, no, poprzedniej części, karabin na kuleczki. Natomiast ja przede wszystkim e, pięć noży, niedużo. Więc tak, pięć minut minęło. Ja mam zamiar nagrywać godzinę bez urwania. Mam nadzieję, że to mi się uda. Póki co zapieprzyć tego psi, tego, tą psinkę i udać się, najpierw się udać do naszej chatki, może uda się Kurde, nie trafiłem, jebany! No co za Franca. Jeden nóż straciłem. Gdzie ten jest? No nie mu... No. No, no, no. Okej. Jeden nóż jest, a gdzie drugi? Cholera by to wzięła. No w mor... Serio? Nie mam noża? A, on śpi. Już nie. Milcz, kurwa. Przepraszam. Myślałem, że to jest martwy piesek. Dobra. Um, muszę mówić chyba ciszej, bo... Znaczy nie, żeby był, coś się działo w domu, bo jestem sam. Haha! Cały tydzień jestem sam w domu, dzięki czemu będę mógł poświęcić więcej czasu, będę mógł w ogóle poświęcić czas na nagrywanie i oczywiście na streamki, które się w tym tygodniu pojawią w godzinach popołudniowo-wieczornych. Niedzielę, niestety nie uda mi się zrealizować tego, co chciałem w niedzielę, czyli nagrać film niezwiązany z grami, a związany z motoryzacją, ale jest szansa, że coś wrzucę na Facebooka. Nie wiem tylko czy jutro, czy pojutrze, ale pewnie, pewnie wrzucę pewną małą, małą ciekawostkę na Facebooka, ale to jeszcze się okaże. Na razie to ja musiałbym się ogarnąć, mniej, pier-, mniej, mniej gadać, więcej działać, bo na razie to ja tutaj gówno, że tak powiem, godzina jest dwunasta, e, to spoko, wczesna godzina. Czy ja mogę wytworzyć sobie nóż, który przez głupotę straciłem? Jest, dobra. Mam nóż, więcej już, więcej chyba raczej nie zrobię. Broń nie, broni nie wyczyszczę, bo... No bo już nie mam czym. Dobra, mam kompas przynajmniej, chociaż ten kompas to mi do dupy potrzebny. Dobra, wychodzimy. I postaramy się dojść tam, gdzie mamy dojść. Kurde, tłumik! Po co tu, po to tu przyszedłem, żeby tłumik założyć, jeśli oczywiście go mam. Zaraz się okaże. A tak, więc no cóż, no nie mam. No nie mam, niestety. No trudno. Ty chudno? Kurwa mać, jaka burza. O panie. No burz ja tu nie widziałem jeszcze. Za głośno gadam, kurna, bo na Audacity widzę. Uj, oj, oj, pa, u. Orzesz ty w życiu. Wow.
O panie. No to, to jest śliczne. Aż trochę odsunę mikrofon od ryja, bo za głośno pewnie jestem. O rany, ale wieje. Ej, no masakra, pięknie to wygląda. Tam jest tak, tam jest obraz trochę za mgłą, bo by był deszcz. Ej, no rewe-, rewelacja. Ciekawe, czy byłbym w stanie wejść do góry. Zobaczcie, jak wygląda z góry ten widok, naprawdę. Oho, ho, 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 ho. No patrzcie na to. Ja pierdzielę, jaki widok, nic nie widać. Sorki, że się będę spuszczał przez parę sekund nad tym, ale to naprawdę jest rewelacyjny widok. Naprawdę, no, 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 no cóż. Wow. Nieźle. Naprawdę nieźle. Robi wrażenie. Dobra. Spuściłem się nad e, chmurką, teraz trzeba iść dalej. No ale no ale efekty są rewelacyjne, kurna. Te, i ten efekt kropli, o kropli padających na ziemię. Nie no, kurda. Rewelacja po prostu. Tej, może tak cię w takiej pogodzie może mnie nie zauważą. Ale efekty. Tylko też nie mam, nie mam tłumika, cholera. Niedobrze. Rozpieprzę ci szybko i dalej. Po prostu. Nie pierdolicie z nim, tylko po prostu zabić i tyle. Jeszcze ktoś? Na górze są już na pewno. Szybko ich załatwiłem. No wykorzystałem to, że mnie nie widzieli po prostu. Dobra, do góry. Wow, sorry. To był... To było nie było planowane. Tego, tego musimy uwolnić, ale to za chwilę. Na razie, na razie zrobimy porządek z tymi skurczybykami. O. Ciekawe, czy mi zobaczy. Oj, panie. Prosto w łepetynę. Jak miło.
Chemia. A, tu jest ten, to jest, to jest, to jest jeniec. Na razie kij z nim, na razie muszę tu przeszukać otoczenie. Sporo tego. Dobra, zapiszę sobie grę. Nie wiem, czy przerywać nagranie i zobaczyć. Wow. Ho, ho, ho. Nice. Naprawdę nice. Dobra, to idziemy do góry. Bo jeszcze można do góry wejść. A, ja te będę się... Ja być może będę mógł się przedostać szybko z tego miejsca dalej. Prawdopodobnie tak będzie. Tyrolką, tyrolką w sensie. O! Hello! A ja! No. Oczywiście broń mu spadła na dół. A nie, mogę sobie... Akcesoria, akcesoria sobie mogę zabrać. Dobra. A jeszcze wyżej. Dobra. Aha, ja tego muszę... Skurczybyka muszę, musiałbym najpierw uwolnić. A potem dopiero ewentualnie brać się za... Zaraz, zaraz, tego gdzie tu się szło do góry? Hello? Hello? Tu? No, chyba tu. Tak, dobra. Ja tak muszę wpierw zejść na dół i... O! Rękojeść. <coughs> To tak powiem. Um... Okej. Szafka. Nie, to i tak muszę zejść na dół i uwolnić tego nieszczęśnika. O! Koniec, koniec burzy. Yeah! Dobra, schodzimy. Nie no, muszę tylko... Muszę tego biedaka uwolnić, bo no przecież... Jakby to miało wyglądać, gdybym go nie uwolnił. Jeszcze muszę i tak przeszukać wszystkie kontenery w okolicy. Dobra. Dobra, panie. Jest pan woli i do diaska. Dobra. Dobra, cicho, cicho, cicho. Ja muszę teraz... O, deszcz się skończył. A sprawdzę sobie teraz to w, w otoczenie, że tak się wyrażę. Oczywiście gówno. O, psy, psy szaleją, widzę. Zaraz tędy będę musiał iść? Chyba nie. Tak czy nie? Zaraz, zaraz, gdzie tu jest ta trolka? Tu jest ta trolka, czyli, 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 czyli tam. A, po prostu będę musiał przejść na drugą stronę. A tam już czekają, widzę, jego moście. Yep. No cóż, czeka mnie zabawa mała. Dobra, idziemy. No i mam piętnaście minut nagrania, tak by naprawdę bym musiał za piętnaście minut kończyć, a nie chcę. Bo to będzie bez sensu.
Dobra, przeszukałem resztę. O właśnie. Dobra. A ten zamiast uciekać, to stoi jak taka pizda. Ciekawe.
Я вижу, ты из этих...
Dobra. Mm-hmm. Tu nic, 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 nic. To jest resztka, zdaje się. Przepraszam. Resztka wagonu. Dobra, wchodzimy na górę. E, i, i przemieścimy się dalej. A gdzie tutaj? Pomyłka. No, panie. Za, za krótko wciskałem przycisk otwierający. I do góry na dach. Okej. Taśmy nie będę słuchać, bo nie ma sensu. Części sobie wziąć i... Gitara. Gitary brać nie będę, bo jest mi niepotrzebna. Natomiast na pewno użyję sobie... Aha, do góry jeszcze muszę wejść. No i użyjemy sobie tyrolki. Tutaj nie ma możliwości manewru. Nic tu więcej zrobić nie mogę, także cóż. Z górki na pazurki. Przy okazji oglądałem mecz Polska-Łotwa. I jest im trochę mieszane uczucia. Aha. Czy, on, czy, to, czy oni tu wejdą? Na, na nich to najlepiej użyć strzelby, tylko pytanie, czy będzie to potrzebne. A, skurwysyny rzucają kamieniami. Mm, muszę przebiec. Dobra, dobra, inaczej. Kurde. Dawaj, dawaj. Bieg, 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 bieg. Pierdol, pierdol ich, pierdol ich. O, dzień dobry. O kurwa, ale mi się... Ale jebaniec unik zrobił, no. I straciłem nóż oczywiście. Ale jebaniec zrobił unik, no co za... No, no i straciłem nóż przez niego, nie? No po prostu ja pierdaczę, nie? Gdzie jestem w ogóle? Kurwa, gdzie ja... Jezusie miłosierny, gdzie ja żem doszedł? Dobra, trzeba ich... Trzeba ich trochę... Ja pierdzielę, straciłem nóż. Ale nie fart. Dobra, części. Nie ma, nie chcę ich z nimi, nie chcę z nimi się, się z nimi bawić. Dobra, w łeb.
Kurde, nie chcę zużywać amunicji niepotrzebnie. A ja powinienem iść gdzie? Tu. To źle poszedł. Źle żem polas. To co? Z górki na pazurki! Wypierdalam stąd. Tylko ten, że się w ogóle uda. Tutaj? No tam nie przejdę. Kurna. Nie pamiętam, co tu się robiło, żeby dojść dalej. Muszę się zastanowić przez chwilę, co tu się robiło, bo nie pamiętam. Jak tamtędy przejść? Aha, ominąłem wszystkich. No tędy nie przejdę raczej. Troszkę się pogubiłem. Nie ukrywam. Jak tu przejść? A łódka musiała być. Czyżby? Dobra. Nie będę marnować amunicji na niego. Kurde, no nie, no nie, po prostu no nie. Przyznam się, że nie wiem co dalej. Nie pamiętam. Dobra. Więc co, ja przerwę nagrywanie, ogarnę temat, ogarnę ten teren i za chwilę do was wrócę, bo to bez sensu, żebym tak się kręcił w tej weftę, także za chwilę do was wrócę.